No, siejemy sorgo. Coś tam leci. Zobaczymy, ile tego leży. Siejemy to razem z nawozem. Nawóz widać, białe kulki. Sorgo tutaj, tu, tu. Widać jest. Tutaj. Widać. Jak nawóz leci, to i sorgo też musi być. No i to teraz zabronujemy bronami. I tak to zostanie. Będzie to sorgo na próbę, że tak powiem. Bo wcześniej kosiliśmy za późno, było już strasznie badylarskie. A teraz spróbujemy wykosić to wcześniej, tak żeby miało nie więcej jak 1,5 metra. Pójdę tutaj dalej. No nawóz jest. I sorgo też, o, leży tutaj. Tutaj teraz to, co zielone jest, to jest pesz, który został po uprawie poprzedniego sorga. I teraz można to potraktować jako wsiewkę sorga w pesz. Dzisiaj już nie nagram, jak to będzie bronowane. Jutro już będzie filmik jak po bronowaniu. Chyba że jeszcze może poczekam.
Ładnie, grubo rzuca. Powinno być dobrze. Dzięki.
Wspaniale! Jak to sorgo, lubi sucho i ciepło. Popiół fantastyczny. Trzeba będzie pozbierać jeszcze śmieci. Nie wiem jak u was, ale u nas przy drodze jest jednym słowem tragedia. Butelek, puszek, szkła, wszystkiego pod dostatkiem. Papierki po lodach, kubeczki, flaszki, woreczki z McDonalda. Wszystko jest. Butelka. Kolejna butelka. Tutaj jakieś danie główne było w kubeczku. I to wszystko tak chodzimy, zbieramy, rzucamy tutaj na brzeg. I później jadąc samochodem wszystko zbieramy po kolei. I do śmietnika. Jest tego mnóstwo. Tutaj po papierosach opakowania. I kolejna butelka. Puszka po fancie. Nie Mirinda, nie Fanta. Jeszcze tutaj te kamyczki pozbieram. I finito. Dwie brony damy i ma wystarczyć. Na razie.